Muszę to spisać, ponieważ czasem zapominam o niektórych rzeczach. Wydaje mi się, że to, co dziś usłyszałem, było czymś ważnym. Nie dla mnie. Ja ani większość tych, którzy jeszcze żyją na Ziemi, nie jesteśmy już w stanie niczego zmienić. Być może jednak ktoś będzie umiał coś z tym uczynić, a przynajmniej uzna, że im ta informacja ma jakąś wartość. Chciałbym zacząć od początku, ale szczerze mówiąc nie jestem pewien, kiedy nastąpił początek końca świata. Wszystko było takie ponure. Rosła temperatura powietrza, morza chłodniały, brakowało benzyny, a ludzi było za wiele. Mnie oraz innym najbardziej wpadło w pamięć zatonięcie statku Disney Magic. Myślę, że to wtedy większość ludzi zaczęła sobie uświadamiać, że sprawy nie mają się tak dobrze, jakby się to mogło wydawać. Pewnego dnia media zaczęły wrzeszczeć, że statek podczas wpłynięcia do portu nagle zatonął. Dziwne było to, że przez długi czas nie ukazał się żaden materiał filmowy, który mógłby pokazać, jak do tego doszło. W końcu jednak jakimś cudem pojawiła się pewna taśma, a media zaczęły ją odtwarzać. Statek płynął sobie szybko i stabilnie. Nagle statek się zatrzymał. Tak, zatrzymał się niczym po zderzeniu z górą. Widać było ludzi na pokładzie, którzy tracili równowagę i elementy statku, które od niego odpadały. Przez kilka sekund nic więcej się nie działo, ale nagle za statkiem ukazała się piana. Większość sądziła, że silnik próbował ponownie się uruchomić, aż tu nagle z wody wyłoniła się ręka. Złapała za burtę i po prostu rozerwała statek. Jakby rozpinała kurtkę. Ludzie tam krzyczeli, biegali. Tragedia.